Bruno Jasieński, But w butonierce, Wiosna. Dedykacja Jarosławowi Iwaszkiewiczowi. Okrągli dżentelmeni w zielonych szapoklakach na okarynach grają lisztowskie Funeral. Na brudnym płocie wisi mój jasnożółty plakat. W kawiarni na werandzie kakao pije Maj. Ulicą idą wolno dwa długie sznury pensji. Na płytach trotuaru jak brylant skrzy się jet. Spojrzenia powłóczyste przez przymrużone rzęsy soczyste są jak likier i pachną Coeur de Jeannette.